Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w odcinku z jakimiś kurde prokoksami. Oba typy mają... Ja jestem chyba trzecim z najwyższym levelem, no to jest jakiś prank. Dobra, ale spróbujemy sobie to wygrać tak szybciutka ręka, bo serio nie mam czasu, zaczynam maraton na pięćdziesiąt subów, bo serio dziękuję wam serdecznie za wbicie tych subów. Mm, bo serio, serio, robicie swoje, ja też staram się robić swoje i fajnie by było, jakbyśmy jednak to kurde razem pociągnęli. Ogólnie jesteśmy na teksturpaku Bedless Nooba na piętnaście tysięcy subskrypcji. Fajny teksturpaczek, nie, nie, nie powiem, że nie. Dobra, lecimy szybko już do sąsiada, bo to jest prank. Yy, ogólnie miałem problemy, bo poprzednią rundę niestety przegrałem, bo spotkałem Bihopera i oczywiście nie mogłem tego wygrać, bo typ se odpalił już takiego bunny hopa, że to jest jakiś prank. Ale mówiłem w poprzednim odcinku, że używałem, używam teraz cały czas Butterfly'a do P V P. Nie wiem w ogóle, czy to słychać, ale szczerze nie interesuje mnie to. Kupiłem ogólnie sobie nową podkładkę dzisiaj. Jest Genius. To się nie jest od Geniusa, ale jest genialna po prostu. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Dobra, szybkie toolsy. Wkładam tweety. Dobra, Aqua jest podejrzany. Znaczy nie podejrzany, tylko ma wysoki level i biały. Mam nadzieję, że się sami zniszczą. O, szary, dobra, nie ma beda. To super. Mm, cyk. Healowanie się, dobra. Biały. O, to jest mój sąsiad. Nie, no to fantastycznie. Dobra, to szybko go zraszuję i myślę, że będzie kinda insane. Ogólnie nagrałem dwa filmy strasznie cringe'owe, za które naprawdę jak ja je oglądam, to po prostu jest prank jakiś, no ale okej. No nie, spadłem. Okej, on, oni się niszczą nawzajem, no i super. Ym, ogólnie to tak, ym, nagrałem te dwa filmy, Only English Challenge. Fajne są, bo zrobiłem tak genialne klacze. I ogólnie też nie było jakoś tragicznie odnośnie błędów, ani nie było jakby tak jakoś... No nie, nie było po prostu dużo błędów, nie? No co jest z nim, kurde, no jakiś... Nie, dobra. Jeżeli mi było słabo słychać, teraz będzie mnie lepiej słychać, bo jakiś to jest prank z tym frajerem. Już mi odpalił, już się denerwuję teraz. Go po prostu zrzucę jak taką łychę. No co? Nie dostaję w ogóle knockbacka, to jest jakiś prank.
Jeszcze brakuje tego, żeby mi beda rozwalił. Kurde, no, prawie mnie zabił znowu, no. Ogólnie przepraszam, jeżeli mi było słabo słychać, ale miałem ściszony mikrofon. Mm. No dobra. No i co, został ten typ, który ma jakiś powalony nick. Yy, i jakiś typ, który wszystkich się pytał, czy chce sojusz. Yy, I ten typ, co yy, chciał sojusz, to nie ma beda, on jest szary. Ja sobie jeszcze kupię tylko trapa szybkiego i, i lecimy raszować. Dobra, na midzie jesteśmy w sumie. Ogólnie chciałem jeszcze nawiązać tak jakby do, kurde, roku nie wiem jakiego, ale kurde nie wiem, no nie pamiętam, jaki to był rok, ale ym, w tamtym roku ym, wyszła piosenka, ym, a raczej rap ym, pod tytułem Bombsite A Gimpsona i tak szczerze stwierdziłem, że czemu by y, nie oglądnąć tego, w sensie nie posłuchać tego rapu i, i zrobiłem to faktycznie. Ym, no i szczerze wam powiem, nie zawiodłem się, bo myślałem, że będzie gorzej. Ale jednak Gimpson, Mamiko i chyba tam Remo jeszcze był, odwalili kawał dobrej roboty. No nie, ale jestem słaby w tą grę. A typ się jeszcze toweruje jak taka menda najgorsza. I jeszcze kurde pisze X D, jak ja mu zaraz X D dam w łeb, to kurde się opamięta. Kurde, jestem taki wkurzony, bo już trzy razy to próbuję nagrać. Nie dlatego, że ginę non-stop, tylko za pierwszym razem był bunny hopper, za drugim razem zepsułem sobie mikrofon, a za trz- no i teraz też zapomniałem naprawić go. A za trzecim razem to jest właśnie teraz. Mm. Dobra, i do tego frajera teraz i już go zniszczę. Ogólnie gramy na F P S w moim profilu. Do F P S-ów po prostu, bo chciałem testować, czy Lunar to faktycznie jest jakiś kinda insane. I Badlion to jest kompletny syf pod, pod względem F P S-ów. A okazało się, że to po prostu em, było to, że dodałem dużo kosmeticsów, ale G G w każdym razie. Mm, myślę, że wam się spodobają takie filmy, bo będzie ich troszeczkę więcej w tym tygodniu. Znaczy przez mniej więcej pięć dni będzie daily. Od dzisiaj mm, ten odcinek Bedwarsów od wtorku do myślę, że niedzieli. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i subskrybujcie mój kanał, bo im więcej subów, tym... Teraz zrobię specjal już na sto subskrypcji. Zrobię maraton kolejny.
I wtedy już będziemy mogli sobie pięknie, pięknie porobić jakiś, nie wiem, dwutygodniowy maraton daily. Jeżeli oczywiście będę miał czas, zobaczymy, jak to będzie. Ale ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i do zobaczenia jutro, no i pa pa. Wpadajcie na Discorda.